Historii tego swetra i tak nie zrozumiecie, bo jak mi dzisiaj będzie gorzej szło, to chociaż nie będziecie komentować mojej gry, czy to tego, że trafiłem kolejnego Totsa. Numer jeden! Come on! Moreno! I koniec zakładu! <laughs> No nie! Cross! A wiecie, co jest najgorsze z tymi player pickami, że zaraz przyjdzie jakiś Alvin, jakiś United, nie wiem, Urbix, kurde, i trafi pewnie tutaj Frankiego de Jonga albo kolejnego Luisa Suareza. No przygotowałem jeszcze trzy player picki, ostatnia szansa, moja ostatnia szansa na trafienie piłkarzy z La Liga, bo kurde, potrzebuję, po prostu potrzebuję jakiegoś środkowego pomocnika i chcę, żeby to był Frenkie de Jong. Tak w ogóle to cześć, jak się macie, tutaj oczywiście Damian, witam was w kolejnym odcinku i zaczynamy od y, trzeciego Gerarda Moreno. Okej, Aritz Elustondo, Inform, dobrze, karta o wartości dziesięć tysięcy, jednak szukamy czegoś niebieskiego. Waclik, no i ostatnia szansa. Jest to dosłownie ostatnie moje podejście do trafienia jakiejś kozackiej karty. No i jest to Aitor. No ale powiem tak, dzisiaj wieczorem wychodzi Bundesliga, więc może tam z pików poleci jakiś Lewandowski, może Wamangituka, bo kurde, kozackie karty będziemy mieli w tej drużynie, patrząc na przecieki, nie mogę się doczekać, o osiemnastej wpadajcie na streama. Yy, o dziewiętnastej oczywiście zobaczymy nowe karty, FUT Champions gramy, no raczej pack openingu nie będzie, no bo Jezu, już mamy maj. Drużynę tak w ogóle zmieniłem, wczoraj na streamie mogliście zobaczyć, jak to sobie budowałem i tak to wygląda. Kupiłem Czecha, no bo wiecie co, najlepsze czasy w grze przeżywaliśmy z Jensem Lehmannem, więc stwierdziłem, że czas na powrót jakiejś ikony. Pomiędzy słupki wiem, że trafiłem Oblaka, ale przez to, że mam teraz Reece'a Jamesa, no marzyłem o tej karcie, żeby wreszcie pograć nim na środku obrony, no to stwierdziłem, że oczywiście mógłby to być Pope, mógłby to być Kepa, ale postawiłem jednak na innego byłego piłkarza Chelsea. Wiem, że Pope tam nie grał, nieważne. Yy, Modric kupiony za dwieście czternaście tysięcy będzie grał w środku pola. No i właśnie, Vasquez, gdzie będzie Vasquez? Ja wam pokażę. pięć dwa jeden dwa. Zaczynam FUT Champions formacją z pięcioma obrońcami. Dlaczego? Bo wczoraj, kurde, grałem jeden mecz na streamie, grałem na jakiegoś, nie wiem, tam mistrza Ligi Szwedzkiej i go cholera pokonałem tą formacją. Jeśli pokonałem tym składem gościa, który robi dwadzieścia siedem do trzech, to wydaje mi się, że mogę tym ustawieniem wyjść na ligę weekendową. Zobaczymy, jak mi będzie szło. Po prostu gramy. Słuchajcie, ten mecz też wczoraj grałem na takim luzie i szło mi w miarę dobrze. Nie wiem, no może im mniej będę się spinał, tym będzie lepiej. Jak widzicie, stroje w grze tak samo wybitne jak mój strój w rzeczywistości. Okej, cztery ikony. A propos ikon, we wtorek otwieramy paczkę z ikoną Optimus, ponieważ to ją zrobię za słapy. Chciałem zrobić dziesięć razy osiemdziesiąt cztery, ale też yy, na, na streamie wczorajszym się was tak pytałem, co wolicie zobaczyć. Większość z was zagłosowała wtedy na paczkę z ikoną. No za jak co pięć swapów za ikonę Optimus to według mnie dobry deal, więc na... No na, na kiedy? No na wtorek będzie wszystko gotowe. We wtorek wieczorem albo nawet w poniedziałek wieczorem będę to otwierał. Zależy, jak mi pójdzie w Squad Battles. Pierwszy raz chyba mam ustawienie kompletnie bez żadnego środkowego obrońcy. Przeważnie był to Tapsoba. No powiem tak, ta gra jest jaka jest. U rywala też już, już widzę Lukaszowa na środku obrony. No cóż, muszę atakować tą samą bronią, którą atakują moi rywale.
Modric, to będzie pierwsza sytuacja, Luka na prawej nodze. No, to jest dobra decyzja, to jest jeden do zera, Luka trafia. Okej, dziwne. To było naprawdę dziwne, bo niby obrońca mnie blokował, ale jednak nie. Fantastyczne wejście Modricia do naszego zespołu. Rywal lekko w szoku, bo tak nie wznawiał od środka. Ja też w szoku, bo to było dziwne po prostu. O matko, ja teraz widzę, że on gra Ryanem Giggsem. Dobra, wygramy to. W ogóle to kiedy gra Bayern? Jutro? Chyba jutro, kurde, bo tam yy, chyba przedwczoraj pojawiły się jakieś informacje o tym, że Lewy jest lekko obity, że tam zszedł z treningu z problemami, ale na szczęście wszystko jest w porządku. No, będzie trzeba oglądać. Powiem tak, ja o tym rekordzie wypowiadałem się tak, że rem, wyrównanie tego rekordu Gerda Müllera, to nie oszukujmy się. Wyrównanie to za mało. Go trzeba pobić i pozostały dwie kolejki, prawda? Ja wierzę w Roberta i wierzę, że kurde, nawet z dwie bramki więcej będzie miał. Naprawdę, no byłaby to piękna historia. Oby tylko był w dobrej dyspozycji jeszcze na Mistrzostwa Europy, które kurde się już niedługo zaczynają. Tak się zastanawiałem, czy dam radę wybrać się na jakieś spotkanie. Nie wiem, czy będzie to mecz Polski, ale jest szansa, że na jakiś inny. Jeszcze nie mówię, ale jak pojadę, to na pewno będzie jakaś fajna relacja, więc będę was informował. A teraz Coutinho dwa do zera. Kurde, naprawdę. Wiem, że dużo zależy od przeciwnika, ale ja mam wrażenie, że im więcej się spinam, tym im mniej się spinam właśnie, tym lepiej mi idzie. Serio, tak, taka prawda, że mentalność, nastawienie w tej grze to jest pięćdziesiąt procent sukcesu, jak nie, nie, jak nie więcej. Tak wracając jeszcze do Euro, bardzo chciałbym pojechać na jakiś mecz reprezentacji Polski, ale to musiałbym wyżebrać bilety od kogoś. Będzie ciężko. No i Jordi. On ma fajne dośrodkowania i chciałbym z nich skorzystać. Wchodzi Ronaldo. Oj, to jest to, to jest perfekcja. No myślę, że lepiej wrzucić nie można było. Ja mógłbym tylko popracować nad timingiem, ale właśnie to jest fajne w tej formacji, że ja mam wytyczne ustawione tak, że ci boczni obrońcy, no jest to troszkę ryzykowne, ale oni podłączają się do ataku, przez co, no co mogę powiedzieć, jest moc. Dalglish, trójeczka. Modric, cyk, cyk, Coutinho, Dalglish, kolejna sytuacja. La kroketę chciałem zrobić, bo czasami mi radziliście robić ją w sytuacjach jeden na jeden, tylko no niestety nie, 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 nie wykryto tego. Następnym razem spróbuję heel to heel. No jako że już prowadzimy trzy do zera, to mogę tak sobie próbować, bo jednak no za często marnuję te stuprocentowe sytuacje, chcę to dopracować. Lepiej późno niż wcale, prawda? Coutinho, wydaje mi się, że to będzie gol numer dwa. Cyk, z fałsza, pięknie. Vasquez po raz kolejny podłącza się do akcji ofensywnej, ale Ronaldo, kurczę, szkoda, że on się tak nagle zatrzymał. Tak jednak Vasquez powstrzymany przez Natanakę. Wydaje mi się, że będzie takie siedem jeden. To jest mój typ, ja się nie zatrzymuję, ja chcę kolejne gole. Vasquez będzie przy piłce. Dobra, czekamy, czekamy. On ma ten dribbling? Ma? Chyba ma. Ronaldo, hop, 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 hop. Elastico, podanie dołem. Aj. U Coutinho, Dalglish z główki, bo dlaczego nie? pięć do zera. Wczoraj właśnie tak myślałem nad tym nowym zespołem i przez to, że bardzo dobrze mi się grało Coutinho, to nie chciałem go tak szybko dawać na ławkę i cieszę się, że udało się to naprawdę sensownie ułożyć.
Vasquez? A co tam, dośrodkujmy. Cristiano Ronaldo sześć zero. Aubameyang, dobrze, Reece James. Nie, nie tak, Damian. Karny dla nas. Sfaulował mnie przecież. Wow, niezły finish. No niestety okłamałem was, wygrywamy sześć zero, nie siedem do jednego, ale różnica bramek taka sama. Kurde, czyste konto zachować w tej grze, to naprawdę czuję się, jakbym był teraz jakimś królem, forma życia. O to właśnie chodzi Coutinho. Dwie asysty, dwie bramki, on ma być naszą gwiazdą i mam nadzieję, że nią będzie. W związku z tym, że zagraliśmy tak cudowny mecz, to robimy jeszcze jednego player picka, no może tutaj. Oczywiście Modric spisał się perfekcyjnie w tym spotkaniu, lepiej tak naprawdę zagrać nie mógł, ale wydaje mi się, że Frenkie de Jong byłby minimalnie, tak minimalnie lepszy. Alejandro Gomez, walkout osiemdziesiąt sześć, w porządku. Jeszcze jednego zrobimy na koniec. Okej, okej, okej. Izak, Rodri, chyba Rodri też był w poprzedniej drużynie. <laughs> Varane, Walker, Rashford. Ich się boję najbardziej. No i Mendy. Ogółem to chodzą słuchy, że Robert Lewandowski, który dzisiaj wieczorem pojawi się w drużynie sezonu Bundesligi, no chyba zasłużył, ma mieć pięć gwiazdek słabszej nogi i podobno jeszcze większy dribbling niż na karcie Team of the Year. No powiem wam, że lewy... Właśnie z lewym według mnie był ten problem w FIFA, że brakowało mu czegoś tego ekstra. Oczywiście był przez chwilę moment, że nie miał nawet... Wow, Modric, dobre uderzenie czterech gwiazdek sztuczek, ale to tam chyba rok albo dwa lata temu mu oddali, tak jednak... No wydaje mi się, że pięć gwiazdek słabszej nogi sprawiłoby, że byłby to taki napastnik tak naprawdę już kompletny, no niby ta karta inaczej. Różne rzeczy słyszałem o karcie Toty, że jednak to nie było to, co chcieliśmy zobaczyć, więc może ten Tots ze zwiększonym driblingiem, z gwiazdkami słabszej nogi byłby kozacki. A teraz Dalglish, cholera jasna, jeden do zera. No i takich rzeczy też bym oczekiwał od tego nowego lewego, nie? Że taki drobny balans ciałem, ta zwinność, cyk, wykończenie, nieważne którą nogą, choć pewnie lewy też ze słabszej by trafił, ale mówię, zrobimy sobie teraz na luzie elitkę i trafimy nawet dwa razy tego Roberta, dlaczego nie? Wow, szkoda, że bez faulu, ale i tak chyba będzie gol, czy nie? Nie, Waranik. Cristiano Ronaldo, no i Coutinho leci sam na sam, sprawdzam, czy mogę lobować. To się zemści, ja wiem. Kurde, aż się spociłem po tym, co teraz zrobiłem. No nie, no mam nadzieję, że to się jednak nie zemści. Damy radę, jestem pewny siebie, słuchajcie. Pewność siebie jest bardzo ważna. Bamford na jeden jeden, nie ma szans, Czech. <laughs> Kapitalna interwencja, brawo Petr! Myślałem, że już tutaj tę piłkę złapie, dobra. Myślę, że to zadziała na psychikę przeciwnika. Teraz najważniejsze to grać spokojnie. No i wykorzystać nadchodzącą stuprocentową sytuację. No i tutaj moja wina, niestety wybiegłem Zambrottą, było dużo miejsca, rywal z tego skorzystał, Bamford jeden jeden. Coutinho, dobrze? Podanie, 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 Ronaldo dwa do jednego, a jeny ten Coutinho na S P O, no taki zbustowany Garrincha. Luka, oj, podanie w jego stylu i zobaczcie, tam jest Cristiano Ronaldo, to musi być gol numer trzy. Jak na mnie, naprawdę nieźle się tutaj zachowałem.
I znów Modric, ojeny, to jest Ronaldo, to jest cztery do jednego, nieprawdopodobna asysta Luki Modricia. I rywal chyba sobie daje spokój, czterdziesta trzecia minuta spotkania. Kurde, już się tak napompowałem, że... Okej, jednak nie. A jednak tak. <laughs> Znaczy powiem tak, no Modric na razie mnie zachwyca, zobaczymy, co będzie dalej, ale kurde, oferuje wszystko, czego tak naprawdę oczekuję od środkowego pomocnika i jego podania to po prostu bajka. Hat-trick Ronaldo, asysta Coutinho. Dobra, brąz dwa, Fajrant. Dobra, oficjalnie ostateczny pik z La Liga. Teraz albo nigdy. Frenkie? Wow, Mendy. To prawie jak trafienie Totsa. A dzisiaj to tyle, jeśli chodzi o YouTube'a. Wpadajcie wieczorem na streama Twitch T V P L K Damian. Zobaczymy, co tam nowego w FIFA. Gramy dalej ligę weekendową. No i mam nadzieję, że robimy klasyczne osiem do dwóch. Miłego dnia. Cześć!